Czy korzystanie z ulgi internetowej wiele lat temu uniemożliwi jej odliczenie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Załóżmy, że skorzystałeś z ulgi internetowej w dwa tysiące piętnastym roku i zastanawiasz się, czy możesz z niej ponownie skorzystać, ponieważ minęło pięć lat na przedawnienie zobowiązań podatkowych, czy w ogóle jest to możliwe. Z ulgi internetowej korzystamy w kolejno po sobie następujących dwóch latach podatkowych, na przykład w dwa tysiące dwudziestym piątym i dwa tysiące dwudziestym szóstym. Natomiast jeżeli kiedykolwiek korzystałeś już z tej ulgi w przeszłości, niezależnie od tego, czy był to tylko jeden rok podatkowy, czy dwa lata podatkowe pod rząd, to nie będziesz mógł z niej już skorzystać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale teraz dam Ci jeszcze jedną podpowiedź. Może być tak, że jesteś w związku małżeńskim i na przykład tylko Ty odliczyłeś ulgę na internet już w swoim zeznaniu rocznym, natomiast internet można teraz przepisać na swojego drugiego małżonka i w ten sposób to on odliczy ulgę internetową jeszcze przez dwa kolejne lata podatkowe. W sumie da nam to cztery lata odliczenia ulgi na internet. A odliczyć możemy maksymalnie siedemset sześćdziesiąt złotych. Tak naprawdę musimy sięgnąć do naszych rachunków i odliczyć faktycznie wydatki poniesione na internet w danym roku. Jeśli chcesz wiedzieć więcej takich ciekawostek, to zaobserwuj mój profil.